Witajcie z lotniska w Pyrzowicach. Za chwilę polecę lotem łączonym do Bydgoszczy. Lotem oczywiście, przez Warszawę. Tak jak ostatnio leciałem do Gdańska, tak teraz lecę do Bydgoszczy. No i podróż potrwa około 3 godzin z przesiadką w Warszawie. Oczywiście tam gdzieś ponad godzinkę mam czasu. Polecę Embraerem 170 z Pyrzowic, a z Warszawy do Bydgoszczy Embraerem 175. I być może w specjalnym malowaniu, bo tak Flight Radar pokazuje. Zobaczymy, czy będzie tak naprawdę. Ok, no to zapraszam na trip report z lotniska. A przy okazji, bo jestem na drugim piętrze teraz, nie wiem czy no pierwszy raz stąd nagrywam. Pokażę Wam kaplicę ekumeniczną, która też tutaj się znajduje niedaleko. No to zapraszam na trip report. I wchodzimy do kaplicy ekumenicznej. O, ciemno. O, tak tutaj trochę rozjaśniłem. Tak wygląda kaplica ekumeniczna w Pyrzowicach. A w związku z tym, że lecę dzisiaj połączeniem transferowym, to jak tylko przejdę odprawę, to Wam opowiem parę słów o tym, jak to wszystko wygląda. I już jestem po odprawie. Zobaczmy tutaj, z którego gate'u mamy odlot. O, już widzę z 15 jak ostatnio. O, i 11:40. Lot 3882, Warszawa, bramka 15, nie? Czyli to jest ta całkiem z lewej strony i tam jest ten automat na wodę, o którym zawsze mówię. Zaraz zobaczymy, czy jest na razie pusta brameczka. Jest ostatnia woda, chyba sobie, ale gazowana, zobaczcie. Za 4 zł. To na razie nie będę tego kupował, bo nie chcę gazowanej. A idę tymczasem na kawkę. Kafejka jest na piętrze. Tutaj już nie będę wszystkiego filmował. Tam jest Baltona z prawej strony, a ja jedę do góry do Travel Chef. O, i tu jest Travel Chef. Patrzcie, jaka kolejka do saloniku biznesowego. No ja niestety muszę sobie póki co płacić. Może zobaczymy, jak będzie w tym roku. Czy gdzieś będę w jakimś. A tutaj szukam, czy jest kawa. Nie kawa. Właśnie nie chcę kawy. Dobra, poszukam, czy jest jakaś czekolada na gorąco. Ale zobaczcie, no jakby co kawy macie, ceny macie tu kaw. Najdroższe są po 19,90, nawet nie, latte jest 21,90, taka duża. Największa. Espresso 11,90. Dobra, jestem już na, w sumie nie na kawie, tylko na, zobaczcie. No nie widać za bardzo, ale jest to czekolada na gorąco. Kawę już piłem rano, więc to teraz tylko sobie piję czekoladę na gorąco. W moim wieku ja już nie piję dwóch kaw dziennie, tylko jedną. I wcześnie rano.
Ale okej, miałem opowiedzieć o połączeniu transferowym, prawda? Generalnie, jak nie macie bagażu tak jak ja, to idziecie prosto na odprawę. Wcześniej się na odprawę bezpieczeństwa oczywiście, bo wcześniej się odprawiacie w domu i macie karty pokładowe w telefonie albo wydrukowane na kartce i po prostu się idzie bezpośrednio na odprawę bezpieczeństwa. Jak macie bagaż taki, no, który się do luku daje, czyli bagaż rejestrowany, to musicie iść tutaj do okienka w Katowicach, jeśli z Katowic lecicie. W Pyrzowicach oczywiście, bo niektórzy mówią, że to nie są Katowice, no bo nie są oczywiście, ale nieważne. Więc jak macie bagaż rejestrowany, idziecie tutaj do okienka na lotnisku, oddajecie go i bagaż leci już wam do miejsca docelowego. Czyli jak ja lecę do Bydgoszczy, to bym w Bydgoszczy odbierał dopiero ten bagaż, tak? Bo w Warszawie nic nie trzeba robić, po prostu się idzie na terminal no, przylotowy i wylotowy jednocześnie. Zobaczycie to, jak będę przechodził oczywiście. Chyba że nas znowu podepną do rękawa, więc bezpośrednio się wchodzi do terminalu odlotowego. A jak będzie autobus, no to po prostu będzie przejście po schodkach do góry, jak już wejdziemy do budynku. Ok, no i tyle tak naprawdę. Tutaj nie ma żadnej jakiejś tam większej filozofii, po prostu bagaż się oddaje tam, gdzie wylatujecie i odbieracie tam, gdzie już konkretnie przylatujecie. Więc jakbyście do Nowego Jorku lecieli przez Warszawę, to dopiero w Nowym Jorku odbieracie bagaż. A jak nie macie bagażu, tak jak ja, tylko podręczny, to po prostu idziecie na odprawę bezpieczeństwa z kartą pokładową, którą do 36 godzin przed wylotem zrobiliście sobie na stronie lotu, nie? Czyli odprawa online na stronie lotu i wtedy macie już kartę pokładową. Trzeba ją mieć w telefonie, na maila sobie można wysłać albo wydrukować ją. Ok, no to na tyle. Za chwilę będę szedł do samolotu i zobaczycie, jak będę leciał oczywiście. Dzięki, że oglądacie, trzymajcie się i zapraszam na Trip Report. Autobus dla pasażerów do naszego samolotu właśnie podjechał. To ten następny przy bramce G15 i 14, a tutaj poniżej to są już chyba do Dortmundu dwa autobusy, jeden i zobaczcie drugi. Idę, proszę Państwa, do samolotu mojego, ale wcześniej, tak jak już przed chwilą mówiłem, do autobusu jeszcze idę, zobaczcie. Tutaj, tam jest samolot, a tutaj na dole jest autobus. I proszę Państwa, do samolotu idę. Polski lotniczy lot, Embraer 170. Ma miejsce 5A, więc tak się teraz 5A i takie mam miejsce.
Teraz, jak zapiąć, dopasować i rozpiąć pasy bezpieczeństwa. Prosimy o zamknięcie stolików, ustawienie oparć foteli w pozycji pionowej oraz opuszczenie podłokietników.
No i tyle z widoków, przynajmniej na chwilę.
Niedługo zajmiemy naszą wysokość przelotową i będziemy mogli rozpocząć serwis. Podczas dzisiejszego rejsu zaproponujemy Państwu bezpłatnie przekąski oraz wodę. Życzymy smacznego. Dear passengers, we are going to raise our cruising altitude and we'll be able to begin our flight service. On today's flight, we are happy to offer you complimentary water and snacks.
Słońce się zaczęło.
Enjoy your meal.
Tradycyjnie woda niegazowana i drożdżówka, tym razem z jabłkiem. I wystarczy.
Prosimy o uwagę pasażerów kontynuujących podróż innymi połączeniami Polskich Linii Lotniczych LOT. Po wylądowaniu prosimy o sprawdzenie numeru wyjścia Państwa kolejnego rejsu na tablicy odlotów w terminalu oraz o zgłoszenie się do tego wyjścia minimum 15 minut przed planowaną godziną odlotu. Uprzejmie prosimy o wzięcie pod uwagę możliwości powstawania kolejek.
O, pięknie słońce
Proszę Państwa, wylądowaliśmy na lotnisku Chopina w Warszawie. Jest godzina 12:13. Czasu lokalnego, a temperatura na zewnątrz wynosi 4 stopnie Celsjusza. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do momentu zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas otwierania schowków bagażowych, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. Przed wyjściem z samolotu prosimy o sprawdzenie, czy zabrali Państwo ze sobą cały bagaż podręczny i wszystkie rzeczy osobiste, w szczególności z kieszeni foteli. Aby zarezerwować kolejną podróż z nami, zachęcamy do odwiedzenia strony lot.com lub skorzystania z naszej aplikacji mobilnej. Zamieszczamy tam na bieżąco nasze najnowsze oferty. W imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT, Sojuszu Star Alliance oraz linii partnerskich życzymy Państwu miłego popołudnia i spokojnej dalszej podróży.
I proszę Państwa, już lecimy po krótkim 30-minutowym locie. O, moje ręce chowam tak się ten, bo wiecie, wieje troszkę. Także lecę. Teraz mam godzinę 20 do następnego samolotu. Globemaster, proszę Państwa.
No, jakbyście chcieli iść do miasta, po prostu Warszawy, no to idźcie na lewo. A ci, co idą na połączenia transferowe, to mają tutaj te schody do góry i widać, większość ludzi idzie na te połączenia transferowe. A tutaj jest zawsze informacja, gdzie kolejny lot jest, nie? Idę sobie do wyjścia numer 1, szukam gate'ów, a ci, co właśnie mają do miasta bilety, no to po prostu, znaczy już koniec, kończę lot, no to idą na lewo, nie? Ja idę na lewo. A już jestem w terminalu wylotowym, nie muszę przechodzić żadnej odprawy, tak? To po prostu teraz szukam miejsc, wyjścia numer 1 jest całkiem na lewo. Dobra, jeszcze sobie zobaczmy, jakie inne są samoloty, loty do tutaj stąd właśnie. O, w sumie cała Europa, może nie cały świat, Dubaj, z tych dalszych Madryt, Tel Awiw, nie? Tu mamy. A kiedy jest następny? O, Phuket, czyli to jest ten. Jak to się mówi, Tajlandia? Tak? Chyba tak. Albo Wiedeń. Wietnam, nie? Pięknie. Dobra, to jest McDonald's, a teraz nie będę szedł do McDonalda, tylko sobie idę naładować kamerkę, bo zaraz mam kolejny lot, nie? A to będziecie widzieli wszystko w tym locie, nie? W sumie żegnać się nie będę w tym locie, bo to wszystko w jednym trip reporcie będzie, nie? Okej, no to jestem w Warszawie, teraz mam godzinkę przerwy. Może nie będę siedział, ale będę ładował na pewno kamerkę, żebyście widzieli, nie? No to do zobaczyska już przy wejściu do samolotu. Zobaczcie, tam malowanie retro. Tutaj, tutaj, tutaj. Pięknie, takim jeszcze nie leciałem. Bramka numer 1, Bydgoszcz, 13:40. No to teraz czas na trochę odpoczynku i do zobaczyska. I proszę Państwa, idę do samolotu do Bydgoszczy i idę tym. No znowu zapomniałem, rękawem. Po prostu ta moja pamięć jest coraz gorsza. Oby to nie był jakiś Alzheimer. Ach, dobra. <laughs> Chociaż znowu gadam. Zobaczcie, tam mamy terminal lotniska Chopina, a tutaj piękne samoloty. Też rządowe są. Boeingi. Trochę tu zimno z tego. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszamy.
O, i już, proszę Państwa, ja idę daleko na 17D. Tym razem będę z prawej strony, patrząc oczywiście od jak się siedzi, nie? 17D. Na szczęście całe okno jest moje. I zaraz będę tu mógł filmować.
Mam nadzieję, za chwileczkę zaczniemy naszą podróż do Bydgoszczy, która po starcie Warszawy będzie trwała 25 minut.
W porównaniu z wczorajszym dniem dzisiaj pogoda jest przepiękna. W Bydgoszczy też mamy bardzo ładne warunki do lądowania. Szczególnie chciałem Państwa, Panie pozdrowić z programu tutaj Pokochaj Latanie. Jesteśmy, że tak powiem, sercem z Państwem. Dziękuję za uwagę i życzę przyjemnej podróży.
Jeżeli ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, maski tlenowe wypadną automatycznie nad Państwa głowami. Należy wówczas chwycić najbliższą maskę, pociągnąć do siebie i zakryć nią usta i nos.
You are allowed to use electronic devices during the entire flight, but please make sure that your devices are in flight mode and wireless data transmission has been turned off. Please keep in mind that during takeoff and landing, laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage, seat pocket, or the luggage compartment.
Cabin crew ready for departure.
Proszę Państwa, niedługo zajmiemy naszą wysokość przelotową i będziemy mogli rozpocząć serwis. Podczas dzisiejszego rejsu zaproponujemy bezpłatnie przekąskę oraz wodę. Życzymy smacznego. Dear passengers, we will reach our cruising altitude in a few moments and will be able to begin our in-flight service. On today's flight, we are happy to offer you complimentary snack and water.
Tradycyjnie woda i drożdżówka z jabłkiem. Pięknie widać Bydgoszcz.
Proszę Państwa, wylądowaliśmy na lotnisku w Bydgoszczy. Jest godzina 14:20 czasu lokalnego, temperatura na zewnątrz wynosi 4 stopnie. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do momentu zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas otwierania schowków bagażowych, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. Przed wyjściem z samolotu prosimy o sprawdzenie, czy zabrali Państwo ze sobą cały bagaż podręczny i wszystkie rzeczy osobiste, w szczególności z kieszeni foteli. Aby zarezerwować kolejną podróż z nami, zapraszamy na stronę lot.com, zamieszczamy tam na bieżąco nasze najnowsze oferty. W imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT, Sojuszu Star Alliance oraz linii partnerskich życzymy Państwu miłego popołudnia i spokojnej dalszej podróży.
Proszę Państwa, jestem w Bydgoszczy. Zobaczcie, jak tu pięknie. Jaka super pogoda. Trochę wieje. Zaraz muszę sobie zrobić zdjęcie, bo jeszcze nie mam takiego zdjęcia. Pamiętajcie, że na Instagramie są te wszystkie moje zdjęcia i relacje live. O, to mój piękny, zobaczcie, retro samolot, retro jet. Ależ tu jest wieje, wieje, tak, bardzo wieje. Świetnie. To jest bagaże, nie mam bagażu oczywiście, więc sobie idę. Nic do zgłoszenia.
I co? Wychodzę. I już jestem, proszę Państwa. Z tej strony jeszcze tu nie byłem, bo nie lądowałem nigdy w Bydgoszczy. No trzeba to pierwszy raz zrobić, nie? I to na parterze się przychodzi. I zobaczcie, tak wyglądają tutaj przyloty, nie? Dobra, za chwilę jeszcze powiem Wam, jaka była grupa w samolocie. No i pożegnamy się. O, zobaczcie tylko sobie jeszcze, jak wygląda tutaj ten terminal. Tutaj już jest odprawa zamknięta, bo jest za pół godziny wylot. A tutaj mamy jeszcze dzisiaj co? Luton o 22:20. Ryanair. Wcześniej był... A Luton, a wcześniej był Wizz Air chyba dzisiaj. Albo to był Stansted. Nie wiem. W każdym razie dobra, jeszcze zobaczę, jakie są tutaj napoje, bo jestem już trochę spragniony, a w Warszawie nic nie kupowałem. Zobaczcie, tu mamy kawa z ekspresu takiego. Nescafe 2,5, 2,80 do 3. A tutaj mamy Jacobs Cappuccino 5,5. Ale to są chyba większe kubki. Tak, 300 ml to 5,5 kosztuje. No i tu automaty jeszcze mamy. Coca-Cola 4,5, woda 2,50. No to już są takie normalne ceny. A jakbyście chcieli autobusem jechać do miasta, tak jak ja pojadę za niedługo, no to trzeba się kierować z terminalu w lewo. O, i tutaj jest autobus linii 80, on jeździ co pół godziny. Więc ja będę miał za chwilę o 14:50. O, tu mamy 14:52. Wylądowałem w Bydgoszczy, jak widzieliście przed chwilą. Fajny w słońcu lot i lądowanie też w samym słońcu. Na pokładzie było jakieś, szacuję, około 50 osób. 70 parę chyba jest miejsc, a tutaj było około 50 osób, więc z 60-70% load factor tak zwany, tak? No i jeszcze miałem powiedzieć Wam o grupie, która była w samolocie podczas lotu. To były osoby, które prawdopodobnie boją się latać i jest taki program, muszę poszukać, bo teraz jeszcze nie szukałem. Program albo lotu, albo nie wiem, jakiejś organizacji, która współpracuje z lotem. Pokochaj latanie się nazywa. Tak przynajmniej kapitan zapowiadał, pozdrawiał tą grupę, więc myślę, że to jest właśnie dla osób, które nie potrafią, boją się latać, nie? I zauważyłem, że do mnie czasami też piszą osoby, które pierwszy raz lecą. W ogóle dzisiaj spotkałem pana z córką, który dzisiaj właśnie leciał z Pyrzowic do Warszawy pierwszy raz lotem i w ogóle leciał, więc pozdrawiam go też, bo on też mnie pozdrowił. <laughs> A ja mam nadzieję też pomagam czasami, jak sobie oglądacie te filmy, jak to wszystko, jakie procedury, jakie przejście, jak się leci, nie? Bo to generalnie nie jest takie, no na początku łatwe, no wiadomo, już któryś tam raz ponad 200 razy leciałem samolotem, więc dla mnie to już jest taka normalka, nie? Ale zawsze coś tam, ekscytację oczywiście cały czas czuję, nie? <laughs> Więc fajnie, że taka grupa teraz leciała. Myślę, że około 10 osób i co ciekawe, oni nie wyszli z samolotu i prawdopodobnie zaraz wracali do Warszawy, więc fajnie, jak to na pewno musieli współpracować z lotem, bo tak każdy musi wyjść generalnie z samolotu, żeby potem się odprawić znowu, nie? Także no fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że znajdę tą stronę. Może jest jakaś strona na Facebook albo w ogóle jakąś stronę mają i wam podam na dole. Ok, no to w tym długim trip reporcie myślę, że około 28-30 minut wyjdzie. Leciałem z Katowic do Warszawy i z Warszawy do Bydgoszczy. Na jednym bilecie to wszystko. Bilet kosztował 180 zł, więc nie jest tak źle. W jedną stronę, bo wracam innym środkiem transportu. Ale to już później. I już tego nie nagrywam oczywiście. Ok, no to dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się i do następnych lotów moich. Na razie.